Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Eko dwa tysiące dwadzieścia i robi się ciepło. Dzisiejszy odcinek jest kontynuacją ostatniego odcinka, gdzie rozpoczęliśmy pracę przy remoncie instalacji, przy wymianie instalacji, przy różnych zmianach właśnie w domu jednorodzinnym w okolicach Halinowa. Przez ostatni czas poczyniliśmy spory postęp. Chciałem Wam dzisiaj pokazać, jak wygląda już taka instalacja gotowa do, do przykrycia przez karton gipsy, czy generalnie przez wykończeniowców, jak to wygląda, jak wygląda wentylacja, jak wyglądają już przerobione, przerobione rozdzielacze, jak to wszystko zorganizowaliśmy. Także zapraszam do środka. No dobra, jesteśmy w środku. Jeżeli pamiętacie, to tutaj w zasadzie nie było nic ostatnim razem. Tuż wykończeniowcy zrobili, zrobili ścianki działowe z karton gipsu. Natomiast to, na czym chciałem się skupić na początek, to na, na wentylacji. E, tutaj w tym momencie jeszcze będzie rozdzielacz. Tutaj ważna informacja, my korzystamy z systemu AirGreen. Oni nam indywidualnie przygotowują skrzynki rozdzielcze, więc tutaj dokładnie możemy się wpasować w nasze wyjścia. Natomiast jak ona jest poprowadzona? No tutaj, tutaj inwestor zdecydował się na obniżenie sufitu. No to jest jedyna w zasadzie opcja w tego typu, w tego typu modernizacji. Tu mamy skrzynkę do wyciągu. Tu mamy już poprowadzone do, do maszynowni. Z drugiej strony natomiast mamy tutaj wprowadzone do nowej, do nowego W C. Tak to, tak to wygląda. Kuchnia. No mnóstwo też instalacji elektrycznych. Także te wszystkie prace, wszystkie prace są w toku. No tutaj już może bardziej wykończony etap. Już powstała nowa ściana w salonie. W środku są rury wentylacyjne. Tutaj dwa, dwa nawiewniki. Tu będą zastosowane dysze dalekiego zasięgu po to, żeby, żeby odpowiednio napowietrzyć cały, całe to pomieszczenie. Natomiast jeżeli jesteśmy już, już w tym momencie, tutaj na przykład wykonaliśmy, o tutaj mamy jeszcze, trzymając się wentylacji, jedną ze skrzynek rozdzielczych, właśnie tutaj nawiewową dla, dla samej tej, tej ściany. A z drugiej strony jest pokój gościnny, także tutaj, tutaj również mamy doprowadzone. O, tu jeszcze nie zakończono akurat skrzynką, ale tu również mamy doprowadzony, doprowadzony nawiew. W tym miejscu stanie piecyk na pelet od naszego niezawodnego dostawcy Ventor. Piecyk M C Z wersja Hydromatic, która również będzie nagrzewała bufor. Także tutaj już przygotowaliśmy sobie zasilenia, zasilenia do tego piecyka, odpowiednie przewody, żeby mógł również sterować czy ciepłą wodą, żeby miał też czujnik do ciepłej wody. Tu w tym przypadku mm, musieliśmy przerobić troszeczkę napowietrzenie. Było tutaj z przodu, teraz z tyłu. No, zaplanowaliśmy to w ten sposób, że wszystkie instalacje schowamy tutaj właśnie w tym rogu. Natomiast dostęp będzie przygotowana rewizja tutaj przez właśnie tą, tą ścianę karton gipsową, także dojście będzie z właśnie do jakichś kwestii przeglądowych czy technicznych z, z gabinetu. Dobrze, idąc dalej. Co to mamy? No powstała tutaj, powstało tutaj W C, właściwie zostało powiększone. E, Tutaj będzie prysznic, więc też dołożyliśmy jedną pętelkę właśnie ogrzewania podłogowego. Tutaj mamy stelaż firmy T C. Już niektóre podtynki tutaj do bidetki akurat zamontowane. Prysznic. No maszynowni jeszcze za wiele nie ma. Tutaj jeszcze czas na to przyjdzie. Maszynownia w zasadzie będzie, e, będzie ostatnia. No i tak jak wspominałem w pierwszym filmie, tu mamy całe roz, rozłożenie tej instalacji, właściwie oddzielenie części drugiej, czyli części z senioratką, na kompletnie oddzielnym sterowaniu, więc musieliśmy nowe, doprowadzić nowe zasilania. Tutaj mamy przygotowane, one wszystkie się spotkają, one wszystkie spotkają się w maszynowni, z maszynowni będą, będą wychodzić. Natomiast tutaj pod, pod sufitem schowane są właśnie do jednego z pomieszczeń, gdzie, gdzie te nowe rozdzielacze powstają. Natomiast tutaj może jest mało miejsca, pokażę na górze, jak to wygląda. Tam jest podobny układ. O, tutaj mam też wentylację już w takim stanie gotowym do przykrycia. Także tu mamy skrzynki rozdzielcze, e, już poprowadzone kanały odpowiednio e, do pralni, nawiewniki do sypialni. Także tutaj już mamy w zasadzie gotowe. Tu jeszcze z ciekawostek powstanie, e, powstanie klimatyzacja. Także z tej strony, z tej strony to będzie. Natomiast jeżeli chodzi o, e, jeżeli chodzi o rozdzielacze, to tu mamy od nowa przygotowane. Musieliśmy podnieść te skrzynki, żeby było miejsce na wyprowadzenie rur. Tutaj już wykończeniowcy sobie to ładnie wszystko, ładnie wszystko schowają. Pokażemy, jak to wygląda w środku. No tu mamy rozdzielacz do tej, do tej części z senioratką. Tam na górze mamy trzy grzejniki i jedną podłogówkę w łazience. Więc to już tutaj nie bawiliśmy się w, w oddzielny obieg. Zastosowaliśmy R T L, czyli taki układ do podmieszania, do podmieszania podłogówki. A w tej części głównej Tu mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć grzejników. No i dwie strefy podłogowe, ta, w której jesteśmy, czyli pralnia i obok, i obok łazienka. Rozdzielacze niezawodne z nierdzewki od, od Ottone, także polecamy. Na zmianę używamy Ottone i Gosza. Natomiast zawsze korzystamy z, e, z nierdzewki. No dobrze, no tak to wygląda, jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o ten, o ten następny etap. Jeszcze na pewno zrobimy odcinek już taki na gotowo, kiedy już te instalacje wszystkie będą gotowe, kiedy już wykończeniowcy przygotują maszynownię, kiedy będziemy to wszystko składać. Tak jak wspominałem, to będziemy mieli układ hybrydowy, pompa e, propanowa Vaillanta do bufora, piecyk na pelet również do bufora. E, to wszystko sprzężone, odpowiednio sterowane, jeżeli chodzi o temperatury zewnętrzne. Opomiarujemy też ten, te, tę instalację, także będziemy mogli mniej więcej na, na bieżąco śledzić, jak to wygląda, jaka jest opłacalność takiego układu hybrydowego. Ja bardzo zachęcam, żeby, żeby też myśleć również o tych bardziej zaawansowanych układach, dlatego że w dzisiejszych czasach wielopaliwowość, czyli możliwość wymiany źródła właśnie, czy z pompy ciepła połączona z gazem, czy połączona właśnie z peletem, czy pelet z, z kominkiem, no różne są, różne są rozwiązania, daje taki, taką pewną wolność, powiedzmy, i, i możliwość wyboru. Także w tej instalacji też chcemy, chcemy pokazać takie rozwiązania. E, także koniecznie zasubskrybujcie, e, czekam na komentarze, lajki mile widziane. E, to był odcinek na kanale Eko dwa tysiące dwadzieścia i robi się ciepło.